Wiadomości z Małopolski.
Za nami 12. sesja Sejmiku Województwa Małopolskiego. W czasie obrad odbyło się pierwsze czytanie uchwały w sprawie budżetu województwa małopolskiego na rok 2025.
Pierwsze czytanie budżetu województwa małopolskiego na 2025 rok. Wydatki zbliżają się do prawie 3,5 miliarda złotych. Natomiast istotne jest to, że w budżecie będzie bardzo dużo inwestycji. I tak chcemy, aby budżet był właśnie inwestycją w Małopolan, inwestycją w infrastrukturę, która jest w naszym regionie, ale również bierzemy pod uwagę, że chcemy wspierać dzieci, młodzież, rodziny. Oczywiście biorąc pod uwagę zadania, które są realizowane w budżecie przez województwo małopolskie, tak jak do tej pory korzystaliśmy z rządowych programów, środków chociażby europejskich, tak w kolejnych właśnie budżetach chcemy, aby jak najwięcej środków trafiło spoza budżetu do Małopolski. Istotne jest to, żeby chociażby środki z KPO czy środki rządowe bądź środki europejskie były inwestowane tutaj w Małopolsce. Nieważne, jakie będzie miało to źródło finansowania, chcemy, aby ich wpłynęło tutaj do Małopolski jak najwięcej. Współpracujemy w ramach budżetu i najważniejszym projektem, jaki jest na horyzoncie do zrealizowania, to jest projekt Małopolska.
Projekt budżetu zakłada realizację strategii rozwoju województwa małopolskiego Małopolska 2030 oraz zadań ujętych w Małopolskim Planie Inwestycyjnym i wieloletniej prognozie finansowej województwa małopolskiego. Zanim jednak budżet zostanie uchwalony, odbędzie się jeszcze drugie czytanie jego projektu.